Witamy w kolejnym odcinku naszego programu Royalsi, gdzie omawiamy nie tylko y, życie tych wyższych sfer, ale również ludzi, którzy rzeczywiście żyją po królewsku i czują się wspaniale. Dlatego dzisiaj przenosimy się do Imperium Osmańskiego razem z Iwoną. I dzisiaj będziemy rozmawiać o twojej książce Sułtanki, ale nie tylko o tej książce, ale również właśnie o tym Imperium Osmańskim.
Dzień dobry. To jest naprawdę super temat. Z przyjemnością pisałam o, o sułtankach, o tym, co się działo w imperium, jak wyglądały haremy, jak wyglądały te wszystkie intrygi. To nie jest tak, że, że one tam miały cudowne życie, czekały tylko na rozkaz sułtana, żeby, żeby zjawić się w jego komnacie od czasu do czasu, a poza tym były, opływały w dostatek, w dobre jedzenie i były masowane, wachlowane i, i tak dalej. Nie. To wcale nie było takie proste. Dlatego, że ta konkurencja sprawiała, że one po prostu robiły różnego rodzaju zabiegi, podbiegi i knuły spiski, jak utrącić konkurencję.
Mhm.
Jeśli nie daj Boże zdarzyło się, że któraś z tych dziewczyn zaszła w ciążę i miała urodzić dziecko, to było czasem, robiły wszystko, żeby ona poroniła, żeby tego dziecka nie, nie, nie urodziła. Zdarzało się, że wrzucano dziewczyny do wody, bo pamiętamy, że, że, że te pałace sułtańskie i ten stary otomański, który, który mamy Tokapi, też leżał nad Bosforem, i ten zupełnie nowszy, który później został zbudowany na wzór francuskich pałaców, też leżał nad Bosforem. I zdarzało się, że te dziewczyny po prostu wrzucano do tej wody i to był wynik tych wszystkich knowań i tych wszystkich zawirowań. Ich los wcale nie był taki, taki wspaniały. Poza tym pamiętajmy o jednym, jak urodziło się, jak kobieta, ta jego najważniejsza żona, bo zdarzało się, że, że, że jedna z tych dziewczyn sta, stawała się jego żoną numer jeden, rodziła mu dzieci, synów miał na przykład pięcioro czy sześcioro, to w momencie przejęcia władzy ten najstarszy, który przejmował władzę, dawał rozkaz zamordowania wszystkich swoich braci. Po to, żeby nie było konkurencji, żeby, żeby nie było knowań, żeby nie było obalania władzy. I, i, i to było straszne dla tych kobiet, bo ja zawsze patrzę na wszystko z punktu widzenia kobiet. Dla tych matek, które wiedziały, że tylko ten jeden yy, przeżyje, a ta reszta be, ulegnie straceniu. To były jej synowie, to były synowie innych kobiet, bo tych synów mogło być na przykład dwunastu czy, czy dziewięciu, a i z różnych kobiet. I tylko ten pierwszy, najważniejszy zostawał, yy, zostawał dziedzicem yy, i, i, i obejmował imperium po swoim ojcu.
Czyli dobrze rozumiem, że miały bardzo realny wpływ na to życie polityczne.
Był taki okres, że, który w ogóle nazywamy okresem yy, rządów sułtanek, yy, gdzie one faktycznie przejęły władzę. Yy, no tak się jakoś porobiło, że, że, yy, że, że sprawowały władzę i ten okres nie jest, wspominamy, najlepiej w historii sułtanatu, dlatego że no, zbyt dużo się działo, zbyt dużo y, y, takich zawirowań, takich właśnie spisków i knowań, które, które y, tak naprawdę źle się skończyły dla państwa otomańskiego. I y, tutaj one miały też y, y, na swoich usługach y, armię tak naprawdę i nie, nie, nie nadało się do tych rządów. Po prostu to się źle skończyło, zaczęły, imperium zaczęło jakby upadać za ich rządów. Także z powrotem, jak mężczyźni objęli to wszystko, to, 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 to było o wiele lepiej.
A powiedz mi, co wyróżniało Roksolanę na tle innych kobiet z haremu?
Nie wiemy. Tak naprawdę ona była prawdopodobnie gdzieś tutaj z terenów y, dzisiejszej Ukrainy.
O, to bardzo daleko tutaj.
Tak, ale ona była pod panowaniem polskiego króla. Pamiętamy, że Rzeczypospolita Obojga Narodów to była Pols- korona i Litwa.
Tak.
W związku z czym, jeżeli gdzieś tam na wschodzie była, na, na pewno nie mówiła nawet po polsku, to był taki, taka mieszanka rosyjskiego, ukraińskiego, to, yy, ale była pod panowaniem polskiego króla, w związku z czym mówi się, że była jakby Polką z pochodzenia.
Mhm.
No tak nie do końca. Ona nawet nie wiedziała, kim jest król tak naprawdę w tej małej wiosce. Została porwana, oddana do haremu, bo Turcy otomańscy robili takie wyprawy i z tych wypraw przywożono niewolników, czyli kobiety do haremów, do służby, do pracy, do rodzenia dzieci również. Natomiast mężczyzn właściwie wszystkich kastrowano, żeby się tam nie rozmnażali i oni też pracowali. Tak to wyglądało. I ona dostała się do haremu. Dlaczego się spodobała? Tego nie wiemy. Miała to coś, tą urodę nadawała na tych samych falach. Po prostu została ukochaną żoną i, i zaczęła odgrywać pierwsze skrzypce. Także dlaczego? Nie wiemy.
A powiedz mi proszę, jak wyglądało to codzienne życie w pałacu Topkapi?
Te dziewczyny sobie no, były obsługiwane faktycznie, jeśli chodzi o jedzenie. Były, była służba, która przygotowywała posiłki. Pielęgnowano ich urodę, czyli były masaże, były kąpiele ciepłe. To nie tak, że one tam były zaniedbywane, ale część się z nich z sobą przyjaźniła, ale część niestety spiskowała cały czas. I oczywiście każda z nich czekała na to, żeby być wybraną, na, żeby spędzić noc z, z, z panem, który był właścicielem tego haremu. I one tak naprawdę starały się odegrać pierwsze skrzypce. Jeżeli je wybrano na, na spędzenie nocy, to starały się wtedy pokazać, co potrafią i, i przyciągnąć uwagę. Dobrze, jak udało im się um, urodzić dziecko, bo wtedy jej notowania jakby, jakby wzrastały. Oczywiście o ile jej przedtem nie wrzucono do Bosforu.
No właśnie, a czy powiedz mi, czy sułtankę Kosem można uznać za pionierkę w walce o władzę kobiet?
Pewnie tak. Pewnie tak, bo ona faktycznie udało jej się to zrobić. Trudno powiedzieć, czy, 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 czy była tylko na to nastawiona od początku, czy troszkę pomogła jej i, i uroda, i osobowość, i, i, i to, jak, jak, jak potrafiła się zachować. No pewnie miała troszkę też szczęścia, ale na pewno też sprytu, urody. No i musiała być w guście W guście swojego no, męża właściwie, bo, bo, bo tak traktował te wszystkie kobiety. To były jego nałożnice z haremu, ale, ale również każda z nich mogła stać się tą najważniejszą, jedną z tych jego ważnych żon.
A czy ten harem miał w jakikolwiek sposób na kształto... Czy miał jakikolwiek wpływ na kształtowanie całego państwa? Albo tej kultury Imperium Osmańskiego?
Tak. Tak, bo on, kobiety ubierały się dla, dla, dla swojego męża, ale one też nadawały jakby ton
Czyli takie celebrytki ówczesne.
takie ówczesne, chociaż niespecjalnie były pokazywane innym mężczyznom, to też musimy pamiętać, że, że to tak jest, ale ta plotka się przynosiła i, i pamiętamy, że tam byli eunuchowie, którzy strzegli, oni mogli wychodzić na zewnątrz, oni byli takimi pośrednikami między tym światem wewnętrznym haremu, a zewnętrznym i oni mogli też przenosić informacje, wiadomości i, i to, jak funkcjonował dwór, miało też odzwierciedlenie w tym, jak inne kobiety to postrzegały i też chciałyby y, dostać się do haremu, też chciałyby być, jeśli nie one, to może ich córki, żeby były tak, y, y, tak dobrze traktowane, bo, bo z daleka wydawało się, że tam jest cudowne życie, że one są tam wachlowane i, i dobre jedzenie mają i, i, i są świetnie y, i mają szansę na to, żeby zostać y, numerem jeden, żeby zostać najważniejszą żoną i najważniejszą nałożnicą sułtana. To, to, to gwarantowało jakby dobrobyt. Ale nie było tak do końca, ale one faktycznie miały, miały znaczenie dla, dla innych, bo były tym wzorcem niedoścignionym. Każdy by tak chciał.
A powiedz mi, co społeczeństwo ówczesne tego Imperium Osmańskiego myślało na, te, na temat sułtanek? Oni podziwiali?
No, no właśnie, że one są. Tak, ja myślę, że one nie tyle podziwiali, ile zazdroszczono im tego statusu.
Okej. Okay. Okay.
Tego, że są w pałacu, że są, yy, yy, że mogą być blisko sułtana, że, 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 że mają lepiej, że ich dzieci będą miały lepiej, chociaż to tak do końca też nie było.
A czy te zwykłe kobiety takie z ulicy w jakikolwiek sposób, to znaczy z ulicy oczywiście w cudzysłowie, no takie zwykłe szare myszki, które na co dzień mieszkają w Imperium Osmańskim, w jakikolwiek sposób mogły się postarać o te względy sułtana, czy raczej było to niemożliwe?
Nie, je sprowadzano do tego haremu, one były wyszukiwane jakby, także te ładne kobiety miały szansę, żeby zaistnieć i dostać się, ale to, to nie tak, że były konkursy.
Okej. Ale to jak to wyglądało?
Jeździli po prostu, nie wiem, po miastach.
I no, czasami przez przypadek po prostu wyszukiwano, jeżeli było polecenie, żeby znaleźć jeszcze pięć czy dziesięć nałożnic, to po prostu rozpuszczano widzi i, i sprowadzano je do tych haremów.
Okej.
Ale, ale pamiętajmy, że Imperium Osmańskie składało się w dużej ilości <clears throat> z niewolnic. To nie jest tak, że szare myszki chodziły po ulicy, że to były mieszkanki, Turczynki.
No to jest...
Nie, w większości to była, to były kobiety, które zostały przywiezione.
Tak.
One nie miały żadnego, tak, w ramach łupu wojennego.
W ramach łupu wojennego.
I one nie miały żadnego oparcia w mężczyznach, bo ci wszyscy byli wykastrowani, oni byli tylko do, do pracy. Także <clears throat> nie bardzo nawet miały możliwość, żeby uciec na przykład, bo daleko by nie zaszły bez żadnego wsparcia i bez pieniędzy, bo tak naprawdę nie dysponowały niczym, co by mogło im tą ucieczkę ułatwić i one po prostu funkcjonowały tak, żeby przeżyć, żeby ułożyć sobie życie na takich zasadach, na jakie im pozwolono.
A jakie wyzwania przed nimi mm, stały? Czy to tylko było to, żeby zadowalać tego sułtana i po prostu codziennie leżeć, pachnieć, czy też...
Tak, one nie miały specjalnie innych zadań. Mogły sobie iść na spacer, mogły wziąć, tam były ogrody piękne oczywiście też, mogły, mogły brać kąpiele, mogły rozmawiać. Tam nie, nie było specjalnie rozrywek. Pewnie tam organizowano jakieś teatrzyki, jakieś takie spotkania, ale głównie to była rozmowa z innymi dziewczynami. To byli eunuchowie, którzy też z dziewczynami mogli porozmawiać i nic poza tym.
No to jak to się stało, że jednak te niektóre miały wpływ na decyzje polityczne? Co one takiego robiły?
Je, jeżeli były blisko i urodziły syna,
A, to wtedy, czyli...
to wtedy zyskiwały na znaczeniu. Jeżeli ich syn później został sułtanem, to wtedy ta matka Walide yy, była najważniejszą kobietą w kraju. Matka sułtana była najważniejszą kobietą. Tyle, że jeżeli miała jeszcze innych synów, ci synowie zostawali zabici. Córki nie. Córki zostały wydawane odpowiednio za mąż i one sobie mogły y, normalnie funkcjonować, natomiast tych post-
Ale miały ten wyższy status społeczny te córki?
yy, tak, tak, ale to, to nie, nie gwarantowało im szczęścia, dlatego że yy, na męża na przykład dawano im yy, szefa yy, tej całej armii, tak, na przykład, i, a, ale jego los był zawsze bardzo niepewny i, i, i czasami bardzo krótki.
Struktury.
I jeżeli coś szło nie tak, to po prostu go ścinano, więc yy, Ten wyższy statut nie, nie gwarantował szczęścia, że tak powiem, w rodzinie, bo to, to, to tam ta, tak naprawdę ludzie zbyt długo nie żyli. Jeżeli te dziewczyny nie, nie doszły do, do, do czegoś, to albo degradowano je na jakieś gorsze stanowisko, albo po prostu wrzucano do Bosforu, co się bardzo często...
Na gorsze stanowiska to znaczy jakie? Nagle, nie wiem, stały się paniami sprzątającymi?
Do pracy. Nie, no po prostu pracowały w kuchni, czy, czy sprzątały, czy cokolwiek robiły.
Okej, do pracy. Okej.
One po prostu były, ale zdarzało się, że one po prostu zostały likwidowane.
No tak, no wiadomo.
Ten Bosfor był super rozwiązaniem.
<laughs> Rozwiązaniem na wszystko. Nie wiem, co zrobić, wrzućmy do Bosforu. A jak y, Roksolana wpływała na politykę Sulejmana Wspaniałego?
On, on, on faktycznie doradzał się jej i słuchał i, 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 i faktycznie zostali takim małżeństwem, bo pamiętajmy, że w tamtych czasach kobiety nie miały nic do powiedzenia. Natomiast ona miała. Ona mu doradzała, ona potrafiła doradzać, kto ma zostać awansowany na jakieś stanowisko i, i, i faktycznie udało jej się odcisnąć piętno, że tak powiem, na polityce swojego, swojego męża, partnera.
A czy te historie w jakikolwiek sposób tych dziewczyn, które w tym haremie były, czy też odniosły sukces, czy też go nie odniosły, no bo można na to różnie patrzeć, mogą jakikolwiek, w jakikolwiek sposób być inspiracją dla współczesnych kobiet, czy lepiej, żebyśmy od tego odeszli?
Ja myślę, że, że to ostatnie, że, że to, to nie jest inspiracja, dlatego że one, no, poza tym dbałością o własne ciało, bo przygotowano je, przygotowywano je do tej pierwszej nocy z sułtanem bardzo, bardzo starannie i później również. One były tak troszeczkę uprzedmiotowione, a nawet bardzo uprzedmiotowione. Nie, nie bardzo miały możliwości decydowania o czymkolwiek, nie miały wpływu na cokolwiek. Były karmione, utrzymywały urodę, póki się dało i, i to jest tyle.
A w jaki sposób utrzymywały urodę?
No wtedy już oczywiście też były różnego rodzaju olejki i, i oliwka przecież była zawsze takim super środkiem pielęgnacyjnym. Masaże, depilacje, one... Co jeszcze mogło? No fryzowanie włosów, czy, czy przyciemnianie troszeczkę brwi, jeśli była taka potrzeba. Chociaż one wszystkie na ogół były ciemne z tamtych terenów, ale jeżeli to były dziewczyny z, z, ze wschodu, to zdarzało się, że miały jasną karnację. Ale te wszystkie dziewczyny z, bardziej z zachodu nie. One mia- miały ciemną karnację i nawet nie, nie musiały niczego robić, oprócz jakiejś tam drobnej depilacji czy, czy układania włosów, ale, ale dbanie o ciało również było ważne. No i stroje. One też starały się, żeby, żeby te stroje były jak najładniejsze. Sułtan dysponował na tyle środkami, że mogły sobie pozwolić na zamawianie y, strojów i, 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 i kreacji, w których chodziły tylko tak naprawdę na terenie tego haremu.
Tak.
Nigdzie więcej nie mogły wyjść. I nikt tak naprawdę z mężczyzn nie, nie mógł ich oglądać. Jeżeli rozmawiały, to przez taką kratkę, jeżeli była taka konieczność. Ale to już mówimy o, o, o partnerkach, o, o matkach przede wszystkim walide, yy, które yy, jeśli musiały rządzić, to rozmawiały z mężczyznami przez takie yy, odgrodzenie, tak, tak, takie kratki, gdzie właściwie nie było widać jej twarzy i, i tego, jak wygląda. Także te wszystkie biżuterie, stroje to były właściwie dla męża, partnera.
A powiedz mi proszę, czy zdarzały się na przykład im jakiekolwiek romanse, czy...
Nie miały takiej możliwości. Jeżeli już znalazły się w haremie, to, to, to tam tylko dostęp mieli eunuchowie i nikt więcej. Co, co nie znaczy, że oni, oni jakoś tam się erotycznie nie, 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 nie angażowali, ale, ale nic poza tym.
No tak, nie zaspokajali.
Pamiętajmy, że jeżeli ten sułtan był już w wieku lat czterdziestu czy ponad, to, to codziennie nie zamawiał sobie partnerki i czasami się zdarzało, że one czekały na swoją kolej nawet po pół roku czy rok.
No tak.
A, a, a zdarzało się, że, że, że miał ich tyle, że czasem ta któraś nigdy się nie doczekała, tak jest.
Że nigdy się nie doczekał. Jejku, straszne to, biedne te dziewczyny. Powiedz mi, jak przestudiowałeś tą całą historię tego świata osmańskiego, tych haremów, to nie wiem, czy miałaś właśnie okazję oglądać ten serial Wspaniałe Stulecie?
Tak, oglądałam.
Miałaś. Ile tam jest prawdy?
No ja myślę, że oni to tak troszeczkę wydłużyli, jak to Turcy w filmach, że to były takie długie sceny i, i to, i, i to tak chyba nie do końca, bo my zawsze wszystko pokazujemy troszeczkę tak z naszego punktu widzenia. Nam się wydaje, że te kobiety mo- mogły coś zrobić, mogły coś powiedzieć, a to było zupełnie no, inna forma przekazu. Inaczej funkcjonowało społeczeństwo niż my teraz. W tej chwili mówimy, rozmawiamy, a, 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 a wtedy być może one nawet nie śmiały pewnych rzeczy powiedzieć, bo, bo, bo nie było takiego przyzwolenia społecznego.
No tak. No tak to bywa. Powiedz mi, komu tą książkę można polecić?
Ja myślę, że to jest fajna lektura, dla, ponieważ jest bogato ilustrowana, tam jest mnóstwo,
Tak, bardzo ładnie. Znowu jest naprawdę, słuchajcie, coś pięknie wydane. To akurat, o, tu co? Akurat grafiki,
bardzo fajnie się ogląda, więc tu i, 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 i panie, które chętnie przeczytają, jak to w dawnych czasach bywało, że to wcale nie było tak cudownie, i panowie, którzy chcieliby się dowiedzieć, jak to jest w haremach Jak te kobiety tam przychodziły, tu nie było żadnych orgii.
ryciny.
Tutaj się wydaje, że, że harem, tyle kobiet, to one naraz sobie przyjdą. Nie. Zawsze była jedna dziewczyna wybierana na noc i tylko ona y, y, mogła tam być. Nie było tak, że on zamawiał sobie pięć do pokoju.
Czyli panowie nie było tak kolorowo, jak się nam wydaje.
<laughs> Może i było, ale to wszystko było tak krótkotrwałe. Te zamachy, te, które miały miejsce, te, te wszystkie turbulencje w środku, gdzie starano się pozbawić życia konkurencję, to, to wcale nie było fajne.
No właśnie, książkę, ta książka została wydana trzy lata temu, a moda na tureckie seriale dalej trwa. Dlaczego? Ludzie lubią tę historię z tamtego Imperium Osmańskiego.
Ja myślę, że lubią. Poza tym oglądanie tych kobiet w tych pięknych biżuteriach, w tych pięknych strojach. Każdy to lubi. Zresztą serial Crown, który opowiada o naszej monarchii brytyjskiej, yy, europejskiej, w, w tym sensie naszej. Yy, Też cieszył się zainteresowaniem, też każdy chętnie oglądał ten przepych, te, te piękne wnętrza. Przecież te wnętrza haremu i Topkapi i później tego nowego osmańskiego, tej nowej osmańskiej rezydencji obok, to były piękne wnętrza. Tak z przyjemnością się teraz idzie, jak Państwo będziecie w, w, w Istambule i, i zobaczycie te wnętrza, to, to z przyjemnością się tam wchodzi, ogląda, jak to wyglądało.
Wygląda to przepięknie, naprawdę.
Tak, a jeszcze do tego było całe mnóstwo niewolników, yy, którzy dbali o standard tego życia, dbali o to, żeby woda była odpowiednio podgrzana, żeby jedzenie było odpowiednio podane, żeby to było smaczne i, i ładnie podane. Yy, Także to też jest no, no taka, tak, taki plus tej całej historii, że te kobiety w tych haremach miały jednak no, zagwarantowany jakiś komfort.
Ale jak oni tą wodę podgrzewali? Ja cały czas się nad tym zastanawiam. Byłem teraz na y, filmie Gladiator dwa i tam jest jedna ze scen po prostu taka, że ten gladiator, syn, ten Max, y, syn Maximusa z pierwszej części, po walce idzie sobie tam, no nie, łaźnią tego nie można nazwać, i kąpie się w takim basenie, gdzie dosłownie woda aż paruje.
Tak, bo tam były piece, tam były normalnie piece, które podgrzewały też wodę.
Tak, musimy pamiętać o tym, że to było kilkasetek lat temu.
Tak, ale to cały czas funkcjonowało.
Coś niesamowitego.
No zresztą w starożytnym Rzymie też były ciepłe termy i też, i też podgrzewano wodę, także to nie jest jakiś straszny wynalazek.
No właśnie.
Jak był ogień i był piec, no to po prostu tą wodę podgrzewano. Dbali o to niewolnicy. To nie było tak, że ktoś musiał sobie przygotować tą wodę i, i tego.
No tak, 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 oczywiście.
Być może ten niewolnik nawet nie miał możliwości takiej kąpieli.
Ja po prostu na to patrzę przez pryzmat, że dzisiaj nawet w Polsce często ludzie nawet nie mają tej ciepłej wody w domu, ale w starożytności ona była nawet dla tych gladiatorów.
No tak, ale to, to nie była dla wszystkich, to była dla pewnej klasy.
Tak.
Jeżeli te dziewczyny były w haremie, one miały dostęp i możliwość tej wody, podgrzano im. Jeżeli zamówiły sobie kąpiel, to miały tą kąpiel.
No muszę się zagłębić w ten temat, bo aż czas mnie to tak nagle mi wpadło do głowy i mnie to zaciekawiło. Tak więc polecam oczywiście książkę Sułtanki, yy, Iwony Kienzler, Księżniczki, Nałożnice i Faworyty. Tak, faworyty. Dobrze przeczytałem, aż się sam zastanawiałem.
Z pewnością się spodoba.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.